Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z gry Prey. W nowym... Co to tam lata? W dzisiejszym odcinku kontynuujemy, co jak widzicie, jesteśmy tutaj w laboratorium Luster i się zastanawiam, co to są. To mi w ogóle przypomina jakieś kurcze z Duma, jakieś latające główienka. Tu mamy wszystko porobione, powłączone, więc się zacznijmy, zacznijmy tutaj wracać. Muszę sobie przypomnieć, tak jakie były tu skróty klawiszowe, dobra. Recyklingowy, ładunek E M, dobra, to się na razie wróćmy. Sobie założę od razu. Ej! Dobrze, od razu założyłem drugą słuchawkę, bo go usłyszałem. Uuu. Dużo ciekawego szpeju mają. To w ogóle mi wygląda na windy. Do not enter. Tak, to jest winda grawitacyjna. Ne, nawet nie wiedziałem. Transcribe. Sobie zobaczymy, co to jest. L.
Mio, tu doktor Calvino.
Co się dzieje?
Czuję się chory. Nie jestem dziś sobą. Myślę, że nie pojawię się na swojej zmianie.
W porządku. Mam za ciebie dokończyć ten układ? Naprodukowałam od cholery szkła.
Układ? Nie przypominam sobie.
Prosiłeś mnie o stworzenie nowego układu.
Musiałaś źle mnie zrozumieć. Czy ty... Szczerze mówiąc, wolałbym, żebyś pod moją nieobecność nie ruszała moich eksperymentów.
Dzień dobry. Może będę w stanie pomóc.
A, słuchaj, mam wiadomość, którą mi zostawiłeś.
Przepraszam.
Serio nie zrobiłabym tego, gdyby nie...
Diagnozuję, masz chyba za sobą ciężki dzień.
Jasne. Już pamiętam.
Nie ruszaj się, proszę.
Po prostu na, na razie.
To zajmie tylko chwilkę. Od razu lepiej.
No, no, no nic, nieważne.
Zadowolenia.
Nieważne?
Porozmawiajmy o tym jutro.
Okej. Ciekawe, co się zaczyna dziać, że kurczę, doktorek nawet nie pamięta. Albo po prostu coś się zmieniło w doktorka. Na przykład jakiś mimik. E, dobra, wyłączę cię. Trzeba dojechać. Jakiś, e, jak to było? A! Haha, mam cię. Złapałem? Załatwiłem go. Okej, to jest jakaś skrzynia. Dobra, nie wiem, zacząłem. Aha, i lądujemy tutaj w, warszta w warsztacie. Uuu. Co to jest? Zrobię szybciutko sejwika.
Jestem ciekaw, gdzie to nas doprowadzi. Mm. E, chyba nigdzie ciekawe. Nic, nic, nigdzie. Nic, co by, nic ciekawego. Dobra, ja się szybko wrócę. I lecimy dalej. Tam widzę, że mamy mm, znacznik do, nagra do nagrania. Co tutaj? Mm, to było mi się, że coś tutaj było. Dobrze, kurczę, nie wiedziałem, że są ci tacy operatorzy medyczni.
Diagnozuję. Nie wykrywam urazów ani chorób. Niestety nie mogę.
Więc będzie może się będzie może się tutaj do nich wracać, żeby się podle podleczać. To jest, kurczę, super pomysł. E, Okej. Mamy tutaj teraz dostęp do laboratorium. Butla z tlenem. A. Wow. Tu nie możemy, a za to tu możemy. Uuu. E, sterowanie promieniem Q. Przed rozpoczęciem próby ogniowej należy dopilnować, by w zasięgu znajdował się odpowiedni cel. Próby mogą trwać nawet trzy sekundy. A wystrzelmy promień Q. A, rozwala to ich bardzo ładnie. No w końcu mam jaką może będzie zestaw komputerowy, tak, to nie. W końcu możemy mieć jakąś skuteczniejszą broń. Ale to jest duża wersja, to tego nie poniesiemy. A, tutaj jest promień Q. Wow. Jaka armata. Weźmy ogniwa. Promień Q, promień Q ustrzeliwuje wiązkę niestabilnych yy, cząsteczek. Dłuższe wystawienie cel na działanie tej broni ostatecznie doprowadza do jego rozsadzenia. Lewy przycisk myszy, aby oddać strzał, R K, żeby przeładować. Nie no, dobrze wiedzieć. Co tutaj mamy? Ok, mamy tutaj troszeczkę. Tu mamy jakąś... Yy, co to jest? Kurczę. Nie wiem, co to jest. To jest jakiś... Rzućmy to sobie tutaj. No ogólnie chciałem tutaj pozdrowić znajomego WhiteNeta, który dał mi pewien pomysł, bo się pytał, jak w tej grze ogólnie, jak z tą grą radzi sobie moja kleptomania i muszę powiedzieć, że moja kleptomania się bardzo, bardzo źle sobie radzi z tą grą. Jak widać, jak widać, zaraz zobaczcie, co wpadłem teraz na pomysł. To tylko niektóry miałem wykonać, bo widzę, że to jest bardzo dużo szpeju, bardzo dużo, u, skrzynia psi, bardzo dużo fajnych rzeczy, które można byłoby wykorzystać, a my mamy przecież bardzo fajne granaty. Jestem ciekaw, jak dużo doda tutaj, można powiedzieć, minerałów, zasobów. Chodzi o to, że posiadamy coś takiego jak granaty recyklingowe. Eee, to gdzie one są? Mm, o.
Coś takiego. I używając siły i używając tych granatów możemy tak naprawdę wziąć i odzyskać trochę minerałów ze, z, z rzeczy, więc możemy by tak naprawdę tutaj w niektórych takich miejscach, na przykład w małych pomieszczeniach wziąć to poczyścić, pozbierać takie rzeczy w jedno miejsce i następnie po prostu podejść, yy, nie wiem jakby to teraz rzucić tu. A, nie, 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 nie. Łe, to ma ograniczoną ilość. Ała. Miałem nadzieję, że będzie można tylko więcej naraz przetworzyć. O. Lej Carpenter? Miałem nadzieję, że można tylko więcej tutaj przetworzyć, ale no niestety jest tutaj kurczę limit. Ale jak widzicie, pomysł jest, tylko nie radziłbym w następnym razem używać dwóch równocześnie. No można sobie tutaj maila. Mm. Proszę z tym nie iść do Leila, próbujemy spotkać się ponownie, muszę chodzi... Nie wiem, te mnie denerwują. Czekajcie chwilę, muszę się go... Halo? Muszę tą jedną Lane Carpenter, kurczę, się tutaj zneutralizować, bo mnie zaczyna denerwować. Ej! Tu ona może mnie atakować przez ścianę.
Stan krytyczny.
Ale chamstwo. Dobra, ja lecę się szybko leczyć. I jeszcze mnie dojechali. Dobra, jesteśmy z powrotem. Jak widzicie, musiałem troszeczkę sobie tutaj czytać zapis. Dobra, to mamy promień Q, też mamy ten tutorial. Zanim przejdziemy dalej i zaczniemy tutaj rzucać granatami. Miałem nadzieję, że te granaty mają dużo większy, dużo większe pole manewru, że może tutaj dużo więcej rzeczy naraz przetwarzać. Widzę, że mają ograniczenia, to się z jednej strony nie dziwię. Dobra. Proszę z tym nie iść do Lane'a, spróbuję się skontaktować ponownie może o dziewiętnastej trzydzieści. Ten obowiązk, te obowiązkowe konsultacje są daremne. Mój projekt został skradziony. Ktoś inny przywłaszczył sobie mój sukces. To nieuczciwe. Domagam się zadośćuczynienia, a nie terapii. Biorę sprawę w swoje ręce. J. Dalton. Um, Josh, dwanaście maili od ciebie wystarczająco dokładnie nakreśliło twoje zażalenia. Przyjdź do mojego biura dziś o czternastej, musimy porozmawiać w cztery oczy. Czy nikt mi nie pomoże? Przedstawiam wszystkie informacje niezbędne do udowodnienia, że Lena sabotuje moją karierę. Jego, jego awans... Lane, przepraszam. Sabotuje moją karierę. Jego awanse to zasługa mojej pracy, mojej Mojej pracy, mojej pracy. Nikt nie jest w tej firmie za nic odpowiedzialny. Pójdę z tym do Alexa, jeśli będę musiał, bla bla bla. Ja bym to, kurczę, ja bym słyszał, kurczę, u mnie w pracy z różne ten, dobra. Tam mamy jeszcze jednego.
Mm. Tu jest coś ciekawego? Nie, to jest skrzynia, to jest... Dobra. Tu coś mamy, zobaczmy, jakie tutaj mamy. Otrzymaliśmy sprawdzenie, sprowadzenie według... Otrzymaliśmy projekt Black Box, nowy cel, którego sprzęt projektu Black Box w G A C nie dotarł do ładowni. Bez prowadzenia staliśmy, bez powodzenia staraliśmy się skontaktować z Joshem Daltonem w celu uzyskania wyjaśnień. Prosimy o możliwie niezwłoczną odpowiedź. Okej. Okay. Wkrótce pogadamy z Joshem. E, widzisz, z czym mam do czynienia, to musi się skończyć. Aha, czyli chyba będziemy musieli porozmawiać z tym Joshem Carp- Carpenterem. Na razie to sobie... Wow. Lena Carpenter to chyba jego siostra, a tu możemy jakoś wejść. To jest rozwalone. Mm, no to, o, widzę, że tam jest plan operatorów są. Dobrze byłoby tam wejść. Tutaj mamy bezpiecznik, który po prostu zabezpiecza nam tutaj, że to się zamyka. Dobra, zobaczmy sobie na mapę. Co mamy, jakie neurostaty, dane, cele mamy. Projekt Black Box, menu zostałem roboczego Lejnaka było coś o zaginionym w gaz sprzęcie. Pokaż na mapie znikające trupy. Poszukaj ciała Balmiego w centrum urazowym. Ok, pokaż na mapie. Laboratorium sprzętowe. Aha, czyli, aha, czyli tutaj na zewnątrz Talosa możemy się dostać tutaj. Dobra, ale ja bym chciał wiedzieć, gdzie jest ten cel. Okej, e, nagranie. No, coś jeszcze mamy tu, jakieś inne obiektywy? Nie. Ja się tutaj gubię, kurczę, w tym. Dobra, to mamy mapę stacji. Mamy jakieś neuromody do rozdania. Na razie mamy za mało, więc je zostawmy. Mm. Znajdź Josha Daltona. Brak danych, więc trzeba byłoby się wrócić do stróżówki. To już chyba... Aha, to tam byliśmy. Tu. Ech, właśnie widzę, to przegapiłem. Nie wiem, czy wy to widzicie też. Pierdzielona karta. Dobra. E, jeszcze kurczę. Okej, wow, ale go rozsadziło. No, ale broń zawsze jakaś. No niestety będę musiał tutaj się wrócić, kurczę, po tamtą kartę dostępu do stróżówki i zobaczymy, co to tam, co tam dalej. To na... Wieżyczka uszkodzona. Nie no, to, to nie jest ta nasza wieżyczka. Może to jest ta nasza wieżyczka? Dobra, ale tutaj mamy, no miałem robić cięcie nasz... A, dobra, przecież ja tutaj walczyłem z tamtym mimikiem. E, Okej. I jak to miał tamten, tamta osoba miała na imię? E, cele.
Josha Dalton. Josh Dalton, zobaczmy. A, trzeba F-ką cały czas się... Josha Dalton. Ok, więc możemy lecieć za nim i go posz poszukać sobie tutaj. Ja tutaj, kurczę, tutaj, że cały czas chodzę, chodzę i wiecznie nasłuchuję wszystkiego. Czy przypadkiem nie ma tutaj, kurczę, nic nie chce nam zrobić jakiegoś przypadkowo puku. Bo to jak sami słyszycie, widzicie, kurczę, ci, kurczę, mimiki się co chwilę tutaj pokazują. Co chwilę się, kurczę, jest ich coraz więcej, więc trzeba tutaj cały czas jakoś tam być w pogotowiu. Nie można sobie po prostu obczyścić obszaru i przez dłuższy czas mieć wyrąbane. A niestety najlepszy przed nim... A, dobra. Najlepszy przed nimi sposób obrony jest po prostu ich usłyszeć i wiedzieć, jak zareagować. Dobra, i tam mamy... Tam, a, dobra, to jeszcze mieliśmy wrócić i zobaczyć swoje nagranie w tym pokoju. Wow! Wow, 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 skubańce. Co to? Co to jest? Ten pozostawia po siebie, jak po sobie jakiś taki kurczę dziwny ślad. No to nie możemy kurczę pobierać tego.
Wykryto zanieczyszczenie.
A się kurde wystraszyłem. E, wieżyczka. E, co tutaj robi wieżyczka? Czy ona była rozstawiona? Ja pierdzielę, ja jakiejś apopleksji tu dostanę. Chodź tu. Czy już się dwa razy wystraszyłem? Ja ją tutaj ustawię mniej więcej gdzie była. Rozstaw.
Gotowość do skanowania.
Może się ona tutaj przyda w końcu.
Skanuję cel. Nie wykryto materiału obcych.
Dobra. I zobaczmy, co tutaj mamy. Teraz nam ściana. U, narzędzia mamy. Dobra, znów.
Mm, nic.
Nie spodoba ci się to, co teraz powiem. Musisz zniszczyć Talosa jeden. I badania, i tyfony. Nic nie może przetrwać. Łącznie z tobą. Ja wiem, jak to brzmi. Widziałaś, co te istoty potrafią. Są częścią ciebie. Jedna ich komórka na ziemi i przepadliśmy. Przykro mi. To jest jedyny sposób. January przeprowadzi cię przez proces samozniszczenia. Alex spróbuje cię powstrzymać. Ma alergię na porażki. Zbyt dumny, by wrócić do rodziców z podwiniętym ogonem. Wszystko zależy od ciebie. Powodzenia. Ostrzegałam cię.
Okej. No to się nie za... O, opera. January. Okej.
Witaj, Morgan. Jestem January dwa tysiące trzydzieści pięć. Jestem operatorem. Na pokładzie Talosa jeden jest ich wiele, jednak żaden nie jest taki jak ja. Jestem twoim planem B. Moim pierwszym zadaniem było uwolnienie cię z symulacji. Drugim dopilnowanie, byś zobaczyła nagranie. Obydwa wykonane. Ciekawe. Udostępnione mi zostały nowe dyrektywy. System samozniszczenia Talosa jeden uruchamiany jest dwoma kluczami uzbrajającymi. Twój brat ma pierwszy. Ty miałaś drugi. Alex zniszczył twój klucz, lecz ukryłaś jego projekt fabrykacyjny w archiwum. Właśnie tam musisz się teraz udać. Zdobyciem klucza Alexa będziemy martwić się później. Tyfony szybko zajmują stację, Morgan. To będzie wyścig. Z nimi i z twoim bratem. Dzięki tej karcie dostępu dostaniesz się do głównej windy i wszystkich laboratoriów. Główna winda to najszybsza metoda dotarcia do archiwum.
Okej. Palę cygaro, o, o.
Kolejna sprawa. Poprosiłaś mnie o zapewnienie ci większej liczby neuromodów. Zrobiłam to. Powodzenia, Morgan. Zaprojektowałaś mnie, bym ci pomagała. Mam też inne instrukcje, ale nie poznam ich, póki nie odzyskasz obu kluczy uzbrajających.
Ciekawe. Dobra, na razie sobie tutaj zrecyklingujmy trochę szpeju, co żeśmy, co żeśmy tutaj nazbierali. Kurczę, dobrze, bo dobrze jest, yy, dobrym pomysłem było tutaj powiększyć ten, to całe inventory. Jak widzicie, mamy teraz pełno tutaj różnego, będzie, mamy tutaj pełno miejsca. E, co to mamy? Zielona herbata, to trochę jedzenia sobie zostawimy. Trzy neuromody. Hmm, kurde, trochę, trochę nie za dużo. Naboje do strzelby. Do strzelby? Tu mamy zestaw do zbrajających, już trzy zestawy mamy, a to sobie zostawmy. E, kombin... Hmm. Dobra, na razie to sobie to... Ok, przełóżmy. E, dostaniemy tyle materiałów.
Wow! Dobra. Mamy coś ciekawego do zrobienia. Widziałem, że mamy... Tak, mamy apteczkę. Możemy sobie tutaj... Ej, dorobić. Zrobimy sobie dwie apteczki. Powinno nam na to wystarczyć. Fajnie to wygląda. Podnieść przedmiot. Pyk. Eee, system napędzający ark, granat z elastoplas, e, elastopiany, te, te naboje, to jeszcze naboje możemy sobie dorobić. No, one się zawsze przydają. No szkoda, że nie mamy do e, kanister działka lepik. Tu, a, tutaj mam w górnym roku ilość zasobów. Do lepiku ile mamy? Hmm, sto trzydzieści pięć. Tu mamy mało energii, ale to nie problem. Dobra, dziś się teraz musimy udać do głównej windy. Więc no, udajmy się tam. January, kurczę, jak prezes się za stołem. Jeszcze się tutaj rozejrzę. O. Aha, to są tylko, myślałem, że jakiś, kurczę, plan przegapiłem. W ogóle zobaczmy, co mamy dostępne w neuromodach. Neuromody. Bo chciałem się troszeczkę bardziej oczywiście zająć ochrona nauka właśnie. E, mamy trzy neuromody. I zobaczmy, czy, jak możemy pobierać więcej. Tu mamy naprawę poziomu trzeciego, tu mamy rusznikarstwo, siłę, mm, tu mamy dodatkowe, ale chciałbym pobierać na przykład więcej, więcej y, rzeczy z tyfonów. Czyli to będzie w nauka. I tu mamy hakierowanie. A tu mam, co to daje chwilę? Uzyskuje bardziej, bardziej wartościowe organy z resztek tyfonów. Organy tyfonu mogą być przetwarzane na materiały egzotyczne stosowane do produkcji neuromodów, czyli musimy tym się tak naprawdę zająć, więc musimy jeszcze pooszczędzać tutaj. To jedno. Dobra. Na razie to ja się raczej wrócę tam do tamtego laboratorium i zbiorę tam tajemną kartę dostępu, bo będziemy to po prostu męczyć przez najbliższy x czasu, że tego nie zrobiłem. Przy okazji też spróbuję ob obejść ten, odwiedzić obydwa, obydwóch tych operatorów i się i, i naprawić i uleczyć. Szkoda, że jeszcze nie ma jakiegoś operatora, który by co jakiś czas wydawał jakieś, jakieś części. No, to by była ci część jakieś tam elementy, chociaż tutaj i tak się tego tyle znajduje, że chyba to nie będzie z tym raczej większego problemu.
Ała. Dostałem strzała, ale to nie problem. Dobra. Ale lecę się uleczyć. Dobra, wróciłem się tutaj jeszcze raz, spróbowałem to zrobić, ale pokazało się, że laboratorium Black Box jest potrzebny ten tutaj, widzicie, o. Więc tak nie mogę tego jeszcze użyć. A wróciłem się i zdobyłem tutaj tą kartę, która była u doktorka. I też jeszcze zostało tylko trzech, nie, to chyba byłem tutaj jeszcze, to musiałem przegapić. Ja już kurczę, tak się rozglądałem, żeby nic nie, żeby nic nie zobaczyć. Ogólnie coraz więcej walczę z tymi fioletowymi gównami. O. A, i koniec amunicji chyba. No, niestety. Coraz więcej walczę z tymi fioletowymi gównami. I no niestety no, wypr- wyprułem się z całej tej amunicji do tej broni, tego promienia Q. Nie mam pojęcia, jak ją na uzyskać, zrobić. Na razie chyba pójdziemy tam, gdzie pokazuje nam to wiele celów. To ogólnie miałem też kiedyś pójść. Było tutaj dosyć sporo fajnych rzeczy. Herbatka. Co to mamy? Zestaw dozbrajający. O, działko lepiej kolejne. Będzie można je rozłożyć na części. E, żarełko. To będzie lepiej z dystrybutora. Okay, ja mam wrażenie, że już tutaj byłem, się troszeczkę podnawiało. Dobra, lodówka. Hmm. Coś tutaj się znowu odpadło ze stacji. Ale kurczę, nie spodziewałem się, że naszym zadaniem tutaj będzie tak naprawdę za... No, może to jest kolejny, wiecie, rodzaj testu. Aha, udało się szybciutko go załatwić. Kawałek asteroidy, kolejny rodzaj testu na zasadzie...
To chyba dyrektor laboratorium. Hmm, mam wrażenie, że cię podziwiał. To smutne.
To? Czemu smutne? Chodzi na to, że to była spoko, spoko babka. Dyrektorze Torstein, chciałem osobiście podziękować za nowy rozmieszcza... rozmieszczacz. Wiem, że ludzie długo na nie, na nie czekają, dlatego znalezienie rano w biurze nowego egzemplarza było dla mnie miłą niespodzianką. Przez wdzięczność, przez wdzięczność niezręcznie mi, niezręcznie mi dalej, panie, pana kłopotać, jednak jeśli mógłbym pa, pan obyć się przez chwilę bez jednego inżyniera, to miałbym zobowiązanie, gdyby mógł przyjść do mnie pokazać, do czego to cudo właściwie służy, okej.
Morgan, zwracam się, się z zamówieniem, znowu wpada dziś do sprzętowego, staje jak słup stoi, nie wiedząc gdzie się podziać. Kiedy oferuje pomoc, prosi o więcej czasu za części zamiennych dla operatorów, na co ja pytam, czy ostatnio podesyłane części nie, wysta- nie wystarczyły. Pełna konsternacja. Nie, żebym miał coś przeciwko, ale wydaliśmy już ich tyle, że będzie w stanie zreperować dowolnego operatora na stacji ze sto razy, a sami też mamy jednostki, które wymagają serwisowania. No to jest właśnie to, co próbowała stworzyć, co stworzyła sobie sztuczną inteligencję. Operacja sztuczną... Uuu. Poza horyzontem gwiazd nieautoryzowana historia Transtaru, to sobie możecie tutaj wziąć doczytać, sam sobie to poczytam. No ale to już przy montażu odcinka. Tutaj, <laughs> tutaj schody? Nie spodziewałem się. Muszę zacząć, muszę pozbierać właśnie, żeby móc... U, zamknięte. Mamy tutaj... Okej. Trzeba będzie poszukać hasła. Będę musiał tutaj się właśnie nauczyć, jak pobierać... Od tablicy Mendelejewa. Jak pobierać z nich właśnie tutaj te dodatkowe organy. Będzie to, kurczę, super potrzebne, że... Kolejna część się urwała. Kurczę, ta stacja jakoś... Tak, kurczę, ledwie tutaj ży- ten... Ledwie się trzyma ta stacja. Poszukam tutaj jeszcze chwilę, czy czegoś, kurczę, nie ma jakiegoś kawałka, kurczę, bo nie mamy tutaj hasła do sejfu. O, no dobra. E S coś X E, jeśli nie pamiętasz kodu. E S i X E. E, e, gdzie jest e, gdzie jest to E S, E S E, X E to chyba było złoto. Mm, to w... X E to pięćdziesiąt cztery i E S. To trzeba być już po prostu trochę taki E, X, E S, żeby po prostu nie pamiętać hasła, nie pamiętać czterech cyfr, a pamiętać, kurczę, no, nie wiem, co to, nie pamiętam już nawet, co to jest, to jest kolejność liczba porządkowa. E S dziewięćdziesiąt dziewięć i pięćdziesiąt cztery. Okej, mamy. Co tutaj mamy? W anty, a fabryk, brak antyrad. Co to jest w ogóle ten antyrad? No i dodatkowa rzecz, jak widzicie, przypadkiem dowiedzieliśmy, kurczę, zdałem sobie właśnie sprawę, że w tej grze tak naprawdę, jeśli wiemy co, gdzie i jak leży z takich lepszych przedmiotów i wiemy mniej więcej... O, muszę aktywować to ręcznie. O, i mamy tutaj skrót. I wiemy jak, jak przejść tak naprawdę. Możemy się super szybko, super szybko poprzedostawać.
I podozbrajać tak naprawdę w dużo lepsze przedmioty. Ale to będzie na dzisiaj wszystko, to sobie skończymy. Mam nadzieję, że wam się podoba takie moje tutaj troszeczkę grzebanie i że za bardzo nie lamię. E, więc zapraszam was do pisania komentarzy, dawania łapek w górę, żeby mnie zmotywować do dalszej pracy. Również zapraszam do pozostawienia subskrypcji na, kana- subskrypcji na kanale, jeżeli jesteś nowy i podobają ci się moje wypociny, i również zapraszam na mojego Discorda. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.